No sorry, że nie zamknąłem przyspieszenia, no ale widzicie, szybko zdałem. I tak się kończą The Wallsy na moim kanale. Wszystkie. No to dzięki, cześć, pa. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Ogień i to jest kolejny odcinek z Minecraft The Walls. Jesteśmy na serwerze Craft Games, IP w opisie. Craft Games to oczywiście serwer Citroxa i widzę się z wami Ogień wśród enchantach. I tak, może dzisiaj sobie wejdźmy na jakąś zlamiłem. No nieźle, ile jest osób? 27. Ale mnie ścina. Dobra, może nie wiem na jaki team.
Spróbujmy. Mam 2. Pełny. Może jeszcze team 3? Nie, to ja jestem. A team 1? Pełny. No dobra, bądźmy w tym teamie trzecim. Jestem ja i jakiś inny typek. Ale raczej będzie nas sporo więcej. No bo są jeszcze osoby, które nie wybrały swojego teamu. A one zostaną podzielone na te dwie drużyny. No chyba, że żółta drużyna się zapełni. No to cóż. Team 4, Team 2, oj tam, oj tam. No jest, będzie nas sporo dość osób w tym teamie. Muszę się przygotować, żeby zebrać szybko skrzyneczki. Tak, zlagowało mnie i nic nie wziąłem. Bierzemy standardowo zestaw górnika. Szybko kopiemy drewno. Ja tutaj robię tutaj... Szmato. Szmato. Okej, zarąbałem mu drewno. To ja robię tutaj timelapse i widzimy się za niedługo.